Co z wami, staruchy?
Poczuj królewski aromat kawy Jacobs Kronung. Wszystkimi zmysłami. Dzięki procesowi mielenia chłodzonych ziaren kawa Jacobs Kronung zachowuje całe bogactwo aromatu. Teraz Jacobs Kronung ma prawdziwie królewski aromat. Skóra traci prawie pół litra wody każdego dnia. Krem nawilżający Thermal S Vichy zawiera wodę termalną i czynniki wiążące wodę. Nawilża skórę i zatrzymuje wodę ponad 24 godziny. Nowość Thermal S Mat o efekcie matującym. Vichy. Źródło zdrowej skóry.
Miękkie. Bardzo miękkie, a teraz dziecięco miękkie. Włosy miękkie jak włosy dziecka dzięki nowej formule szamponu Johnson's Baby. Teraz 5 razy więcej składników nawilżających, aby twoje włosy zachowały naturalną równowagę wilgoci i dziecięcą miękkość, którą widzisz i czujesz. Odkryj włosy miękkie jak włosy dziecka z nową formułą szamponu Johnson's Baby.
Kto teraz skoczy po pieguski? Pieguski, złap ten smak!
Poznajecie? Oczywiście, Sami Swoi, ale tej wersji Samych Swoich nikt jeszcze nie widział, oto Sami Swoi w kolorze. Dzięki setkom godzin pracy superkomputerów graficznych przygody Kargula i Pawlaka zabłysną na ekranach waszych telewizorów pełną paletą barw. Sami Swoi w kolorze? To trzeba zobaczyć! Koloryzowana z dźwiękiem w systemie Dolby Stereo kopia Samych Swoich. Kaseta VHS za 59 zł lub płyta DVD za 95 zł. Zamów! Zadzwoń 061 85 80 200.
Lato. Robisz, co chcesz. Super auto. Czas nie ma znaczenia. Au! Moje nowe Mustangi. Wariaci. Ale dziewczyna. Te zdjęcia będą niezłą pamiątką. Spotkamy się? Nigdy nie zapomnę tego lata.
Kawa Jacobs Kronung zachowuje całe bogactwo aromatu dzięki procesowi mielenia chłodzonych ziaren. Jacobs Kronung. Prawdziwie królewski aromat.
W ogniu walki przypadkowo ginie syn przywódcy bandy. Zemsta ojca przybiera formę prywatnej, bezwzględnej wojny. Tylko agent rządowy może zatrzymać pociąg nafaszerowany bronią o ogromnej sile rażenia. Zemsta nie zna litości. Mocne kino akcji. W sobotę 16 czerwca o 21:35. Asy komendanta Lasarda w Moskwie? Nie, to wcale nie będzie kurtuazyjna wizyta. I nie dla wszystkich miła. Akademia Policyjna 7. Mega zabawa. 18 czerwca o 21:20.
Teleamory to pierwszy w historii polskiej telewizji plebiscyt na najseksowniejszą aktorkę i aktora, organizowany przez Polsat i Teletydzień. Zadzwoń i zagłosuj na swoją gwiazdę. Prócz atrakcyjnych nagród czeka cię nieoczekiwany finał i moc wrażeń. Niebawem powiemy więcej.
Do jutra.